Agata, suń się! No ale tu już nie ma miejsca. Co roku ten sam problem. Dlaczego my nie możemy wybrać szerszej trybuny?
Bo z tej najlepiej wszystko widać.
Bez kitu idealny punkt do obserwowania i obgadywania.
O, Adi macha nam sztandarem.
Tak nim macha, że zaraz wybije dyrce oko. Agata! No co? Zazdrościsz mu, bo trzyma sztandara?
Jeśli ktoś tu może być zazdrosny, to ty o te dwie, co obok niego stoją.
Proszę cię, on nawet z nimi nie rozmawia, bo mu zakazałaś.
Ej, czy mi się wydaje, czy oni rok temu tutaj nie chodzili?
To są pierwszaki, Żaneta. Jezu, kogo oni do tej szkoły przyjmują? Przecież oni wyglądają, jakby chodzili do gimbazy.
W sumie to niedawno jeszcze do niej chodzili.
Bez kitu! Nie dociera do mnie, że to nasz ostatni rok w tej budzie. A może nie ostatni, jeszcze się może wszystko zmienić.
Ja tam mam zamiar iść na uczelnię.
Kiedy?
No za rok.
A, no to za rok se możesz iść. Ale jutro z nami idziesz na blaukę.
Dobrze, to otwórz nawias.
Tylko jest problem, pani profesor.
Z tobą to jest zawsze problem, Bączyk.
Ej, po nazwisku to na pastwisku, nie Żaneta?
Bez kitu.
Bo ja tego nawiasa dzisiaj nie zabrałam, ale mama, mama mi kupiła.
Mama kupiła ci nawias.
No i kątomierza i cyrkola też.
No to nie wiem, zapytaj może koleżanek, czy ci pożyczą.
Ej, laski, pożyczy któraś tego nawiasa? Agata! No co?
Nawias to trzeba narysować.
Aha, czyli to jest podchwytliwe.
To jest proste jak drut.
Ty co ona gada? Przecież nawias nie jest prosty jak drut, tylko trochę wykrzywiony.
Mhm.
Czy to była podpowiedź, pani profesor?
To była twoja ostatnia szansa, siadaj jedynka.
To niby jak się rysuje ten otworzony nawias?
Tak.
Ej, no ale to wcale nie jest proste jak drut, tylko wykrzywione. No nie, czyli blefowała.
Jak to bleferka.
Wyciągamy karteczki. Dlaczego co tydzień nam pani robi kartkówkę? Bo was lubię. Aha, to dziwnie to pani okazuje. Agata! No co? Pani profesor nas lubi i nam robi kartkówkę tylko co tydzień. Nie czaję. Trzeciej B nie lubi i robi im praktycznie codziennie.
Otóż to.
No, mówią na panią Graszka porażka.
Naprawdę?
No, my tak nie mówimy.
A to miło z waszej strony. My mówimy Grażynka jedynka. No, bo jest pani naszym numerem jeden. Nie, bo ciągle stawia pały. Aha. Jakby tak było, to byśmy na panią mówiły Graża, co pałą ci zagraża. A no tak, a my tak na panią nie mówimy, tylko druga A. A przecież ja ich niczego nie uczę. Chodzą ploty, że pani jeszcze nikogo w tej szkole niczego nie nauczyła. Bez kitu na fakcie. Stolica Ekwadoru, Manieczki, Agata! No co? Ekwador jest w Manieczkach, czy Manieczki są w Ekwadorze? Ej, czyli to jest podchwytliwe. No właśnie, trzeba napisać, że to Ekwador jest stolicą Manieczek. No i sikalafon. Gdzie leży Kuba? Na ławce. A to akurat łatwe. Wymień jednego naszego sąsiada. Ja wpisałam Nowaka, to ja wpiszę Nawrocką. Jakie państwo ma najwięcej rudych miedzi? Kurde, miedzi to nie wiem, ale rudych jest najwięcej w Irlandii. O, to może tam. Chiny to kraj, w którym językiem urzędowym jest mandaryński, prawda czy fałsz? Fałsz, w Chinach mówi się po chińsku. Bez kitu, to po mandaryńsku gdzie się mówi? Chyba tam, gdzie rosną mandarynki, nie? Ty faktiko i ostatnie, wymień kraj, w którym rządzi król. Ja wpisałam Afryka, ale Afryka to chyba nie było państwo. No ale jest tam król, tak? A jaki? Król lew?